Może pani chodzić na zewnątrz z psem. Nie chwila, proszę pani, przerwę. Ja panią poproszę. Wysiąść. Proszę wysiąść.
Nie, tak to jest, tak nie można. Proszę mnie zostawić. Nie, Proszę mnie zostawić.
Nie mogę. Pani wypuszcza pani
Nie.
Fragment filmu, który właśnie widzieliście, prawdopodobnie przedstawiał interwencję związaną z pasażerką przewożącą psa w transporcie publicznym. Czy naprawdę nie dało się tego załatwić inaczej? Czy nie wystarczyło dojść do porozumienia lub rozwiązać sprawę w mniej agresywny sposób? Rozumiem, że pasażerka chciała coś udowodnić, prawdopodobnie powołać się na regulamin, ale zachowanie funkcjonariusza trudno nazwać niestety profesjonalnym. Nie znamy pełnego kontekstu tej sytuacji. Zgodnie z przepisami Straż Miejska ma prawo użyć środków przymusu bezpośredniego tylko wtedy, gdy jest to konieczne do ochrony życia, zdrowia lub mienia osób. Teoretycznie więc funkcjonariusz nie powinien postępować w ten sposób, jednak bez pełnej wiedzy o przebiegu interwencji trudno jednoznacznie ocenić, czy miał do tego podstawy. Nie zmienia to faktu, że nagranie przedstawia interwencję przeprowadzoną w sposób daleki od profesjonalizmu. Funkcjonariusz dosłownie wyrzuca kobietę z pojazdu i nie pozwala jej dojść do słowa. Pełna ocena sytuacji wymagałaby znajomości całego kontekstu, którego niestety nie znamy.